Co trzeba zrobić, żeby wywołać jeden uśmiech? Wydaje się to proste, ale czasami potrzebna jest praca tysięcy osób. I w Mayoral jesteśmy z tego dumni. Wszystko ma swój początek w naszej siedzibie w Maladze. To tutaj, w dziale projektowania, w którym pracuje ponad sto osób, co sezon powstają nowe wzory do kolekcji Mayoral, Newborn i Nukutawake. Projektanci Mayoral podróżują co sezon po całym świecie w poszukiwaniu inspiracji i nowych tendencji. W ten sposób powstaje ponad trzy tysiące wzorów na sezon. Podstawą tej wymagającej pracy jest zespół kreatywnych ekspertów w dziedzinie najnowszych trendów, którzy doskonale znają wartości reprezentowane przez naszą markę. Mayoral jest obecny na najważniejszych targach na świecie – w Moskwie, Florencji czy w Nowym Jorku. Jesteśmy szczególnie wymagający, jeśli chodzi o jakość naszych produktów. Oferujemy artykuły zgodne z najnowszymi trendami, w przystępnych cenach, a wszystko to spełniając terminy zmieniających się sezonów. Aby sprostać tym wymaganiom, dążymy do pełnej optymalizacji całego procesu. Nasze ubranka powstają równocześnie w wielu krajach na całym świecie. Drobiazgowa koordynacja tego procesu pozwala nam w sposób wydajny dystrybuować nasze produkty z naszej centrali w Maladze. Mówimy tu o fascynującym procesie logistycznym, niezbędnym przy tak rozbudowanej produkcji. Czy wyobrażacie sobie, ile dzieci możemy ubrać w przeciągu minuty? A jeśli te dzieci znajdowałyby się w dowolnym miejscu na świecie? Jeśli rozłożymy naszą roczną produkcję na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to możemy powiedzieć, że w Mayoral projektujemy, produkujemy, magazynujemy i wysyłamy co dwie sekundy jedno ubranko. Aby nasza produkcja sięgnęła dwudziestu jeden milionów ubranek rocznie, musieliśmy stworzyć najbardziej rewolucyjny w Hiszpanii system magazynowania i dystrybucji. W naszej centrali znajdują się imponujące, zautomatyzowane magazyny. Mieszczą się one w trzech halach o łącznej powierzchni siedemdziesięciu pięciu tysięcy siedmiuset metrów kwadratowych. Ten wyjątkowy system pozwala nam na wykorzystanie dziewięćdziesięciu pięciu procent powierzchni magazynu w porównaniu do czterdziestu procent w przypadku tradycyjnego rozwiązania. Dzięki automatycznym matrycom dystrybucyjnym jesteśmy w stanie natychmiast przygotować dane zamówienie. Logistyka nowej generacji, dzięki której osiągamy prędkość i precyzję, pozwala nam dotrzeć do jakiegokolwiek zamówienia w ciągu sekundy i ograniczyć do minimum koszty procesu dystrybucji.
Najnowszy system RotaPick nie tylko umożliwia natychmiastowe stworzenie zamówienia, ale także jego modyfikację i optymalizację przestrzeni w kartonie. Dzięki temu ograniczamy wykorzystanie przestrzeni i mamy większą pewność, że nasza wysyłka dotrze do odbiorcy. Za pomocą systemu monitorowania etykiet możemy nie tylko zlokalizować każde zamówienie, ale także każde z tysięcy ubranek, które w danym momencie przemieszczają się po naszym magazynie. Automatyzacja procesu pociąga za sobą optymalizację przestrzeni, energii, czasu i środków. Tylko w ten sposób możemy dostarczyć nasze ubranka za pośrednictwem dwunastu filii, sieci dwustu agentów handlowych do sześćdziesięciu trzech krajów i ponad ośmiu tysięcy klientów na całym świecie. A przede wszystkim wywołać dwadzieścia jeden milionów uśmiechów. Oprócz inwestowania w najnowsze technologie, kwestią kluczową dla Mayoral jest ciągły rozwój i kształcenie naszych pracowników, a także zatrudnianie młodych osób z dużym potencjałem. Sukces naszej ekspansji oparty jest na bezpośrednim kontakcie z konsumentem. Mayoral posiada obecnie sieć stu pięćdziesięciu sklepów firmowych. Aby osiągnąć obrót o wysokości dwustu czterdziestu milionów euro i czternastoprocentowy wzrost sprzedaży w skali roku, według nas niezbędne jest zaoferowanie naszemu klientowi najlepszej obsługi zarówno w sklepie, jak i po zakupie naszych produktów. Ten przedsiębiorczy sposób myślenia towarzyszył nam od samego początku. Tylko tak mogliśmy przekształcić firmę produkującą skarpetki, która powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, w jednego z liderów mody dziecięcej w Europie. Ten nieprzerwany wzrost wymaga komunikacji marketingowej na najwyższym poziomie. Mayoral reprezentuje solidne wartości marki, utrwalone na całym świecie za pośrednictwem oryginalnych kampanii reklamowych i ciągłego wychodzenia naprzeciw potrzebom konsumenta. Jakość naszego produktu i wyjątkowa komunikacja marketingowa sprawiły, że jesteśmy top of mind w Hiszpanii. Kiedy mama myśli o modzie dziecięcej i jakości, myśli o Mayoral. To już ponad siedemdziesiąt lat, od kiedy wywołujemy uśmiechy. Będziemy dalej patrzeć w przyszłość z energią i optymizmem, z jakimi nasi klienci noszą ubranka Mayoral. Mayoral. Making friends.